Witam. Są mi zielone orzechy włoskie. Także właśnie będę zaczynał zbiór. Zawierają sobie juglon, wiadomo. Także zobaczcie, tu już nacięłem, jak to właśnie w środku wygląda. I są właśnie idealne do zbioru. Tak jak widać. O, zobaczcie. W środku nie jest jeszcze taki żelek, ale nie jest jeszcze takie super białe. Właśnie teraz idealny moment na zbiory, pełne soku. Oczywiście używajmy rękawiczek. Brudzi potwornie. Standardowe zastosowanie to oczywiście robiona nalewka. Ja nie korzystam z alkoholu, a więc będę suszył i zażywał proszek. Mało mniejszą ilość juglonu, ale jak zażyję proszku więcej, to wszystko się zrówna, tak? Wiadomo, o co chodzi. Orzech zielony zawiera również witaminę C, bardzo dużo, i naturalny jod, także na problemy z tarczycą może być pomocny. Także jak najbardziej zabieram się za zbiory i uwaga, spróbuję właśnie na surowo. Nigdy jeszcze nie jadłem. Uuu. Uuu, powiem wam, że pali. Uff. Ale z pewnością warto. Oho. Całe gardło czuję. Zobaczcie, mam sporo tych orzeszków. Najlepsze są oczywiście na dole. Uff. Nie za ciekawe, no ale dla zdrowia warto. Zbieram. Bardzo dużo zostawiam, niech sobie dorastają. I to jest ten orzech, z którego zbierałem liście. Poradził sobie, wypuścił ich dwa razy tyle. Owoców jest w tym roku naprawdę, naprawdę sporo. Tutaj nazbierałem sobie taką skrzyneczkę. Także będę tu przychodził jeszcze co dzień, myślę. Dobierał, będę suszył w 40 stopniach w piekarniku. Unikajmy właśnie słońca, jak już to przekroimy. Będę cienko kroił, właśnie suszył, potem zmielę na proszek. Powiem, że po zjedzeniu tego na surowo czuję się, jakbym napił się jodyny. <laughs> Zjadłem 1/3 takiego małego orzecha. Przepchało mi nos całkowicie. Czuję cały czas na gardle to tego orzecha. Czuję, jak to właśnie w przełyku przeszło. Także wszystko, co niebezpieczne, jakieś bakterie, wirusy i pasożyty, najprawdopodobniej zostały zniszczone. Także nic takiego już po prostu nie będzie. Pięknie to wygląda. Zapach całego krzewu, normalnie krzewu, drzewa, przepraszam. Zapach całego drzewa jest przepiękny.
Duży ten orzech. Także zabieram się do dzieła. Pachną niesamowicie, także tniemy. Kroję na takie talarki i etapami będę wrzucał do piekarnika, czyli przed wrzuceniem do suszenia będę po prostu kroił. Muszą być cienko rozłożone w piekarniku i do suszenia będą idealne. Jutro Wam pokażę w relacji, jak to będzie wyglądać wysuszone. Zapach jest przecudowny.